Jeżeli prowadzisz swoją firmę, sprzedajesz, e, robisz cokolwiek tego typu, to za każdym razem sukces kryje się w kilku prostych rzeczach. Trochę dotarcie do klientów, a później umiejętność e, poprowadzenia spotkania, komunikacji z klientem w taki sposób, żeby sprzedać wartością, a nie ceną, żeby klient kupił wartość, a nie niską cenę. Takie szkolenie za chwilę zaczynamy. Za chwilę będziemy szkolili ludzi z tego, jak właśnie wykorzystać swój potencjał. I to szkolenie stacjonarne udało nam się sprzedać całą salę, właściwie to tą salę dwa razy powiększaliśmy. Będziemy uczyli, jak prowadzić rozmowę, będziemy uczyli negocjacji. Uwaga, to nie jest jeszcze ostatnie szkolenie w tym roku, co prawda ostatnie stacjonarne, ale będzie jeszcze szkolenie zdalne, jeżeli to jest dla ciebie ważne, jeżeli prowadzisz firmę, sprzedajesz i chciałbyś mądrze generować zysk, chciałbyś mądrze komunikować się z rynkiem, chciałbyś nie musieć być najtańszy, to śledź nas, bo będziemy jeszcze raz w tym roku robili takie szkolenie.